Już jestem, musiałam zrobić pauzę. Dobrze, zacznijmy od zdjęć. Yy, to tak, mam taką, dostałam taką ośmiorniczkę. Taką. Niestety mm, nie mam jej dzisiaj, bo zostawiłam ją babci. To taka ośmiorniczka. Yy, wiem, możecie pomyśleć, że to kaczka, ale to nie jest kaczka, to jest pszczółka. I ona... Oj. I ona wygląda o tak. Jest trochę dziwaczna, wiem. Nieważne. Yy, takiego kotka. I on w rzeczywistości wygląda o tak. Nazywa się Sweetie Belle. Tak jak z kucyką w pony, wiem. E, nie wiem, czy to jest lemur, czy coś w tym stylu. Naprawdę nie wiem. I on wygląda tak na zdjęciu, a tak w rzeczywistości. Nie wiem, czy on jest w ogóle podobny. Nieważne. E, no i Pepper z Little Pet Shop, takie bajki na mini. I ona tak wygląda. Bardzo ją lubię. To są moje właśnie pety przedświąteczne. Właściwie na tym y, y, chyba będziemy kończyć, bo to jest mój drugi vlog. Y, a, jeszcze dostałam od mamy telefon, którym właśnie teraz nagrywam, więc wam go <laughs> niestety nie pokażę. Pokażę go w trzecim odcinku, jak będę nagrywać z kamerą. Y, co ja jeszcze mam? A, chwilkę poczekajcie. Auć. I jeszcze dostałam takiego dzięcioła. Właściwie to nie wiem też, co to jest. Ale no, to są moje wszystkie pet shopy. Yy, no i ten telefon i jeszcze pewnie dostanę inne rzeczy, ale to już nakręcę później. Yy, pozdrawiam, wesołych świąt i dawajcie lajki. Pa!